Stay a while and listen and I'll tell you a story about human and demons, about magic and technology, about Dungeons and Dragons, and of course about wódka. Ej, panowie, gdzie jest moja wódka? O, gdzie jest wódka?
Część 120 i 121. Badania archeologiczne. Pewnego dnia kapitan pogromców wyruszył na wyprawę po Ikrahan, aby sprawdzić poziom życia mieszkańców. Wycieczka ostatecznie trwała kilkanaście dni, ale nie zakończyła się w ostatnim mieście, a na szczycie wulkanu, ponieważ chciał on porozmawiać o pewnej sprawie z Liberusem. Pogromca znalazł stare kamienne wrota u podnóża gór i myślał, że może to jakaś świątynia podobna do ziemskiej. Smok nie chciał wiele powiedzieć, więc zabrał człowieka do Runkadara, aby nie podjąć pochopnej decyzji. Król Ikrahan powiedział, że jest tu wiele takich miejsc, ale nie powie o nich komuś, kto nie jest godny, a godni są tylko ci, którzy urodzili się w mgławicy, czyli demony i smoki, więc do rozmowy wrócił Agernanos, który odesłał kapitana do Adrabasty, aby ten zajął się jego dzielnicą podczas nieobecności. Tym razem Runhadar powiedział więcej, a konkretnie. Nie wiem, czego możesz się tam spodziewać, synu pradawnych, ale pewne jest to, że wpuszczę cię tam, abyś poznał prawdę o tym, co pozostało w środku. Miałem być strażnikiem świątyń do końca swych dni, ale oni umarli, nieliczni przetrwali, a ty jesteś tym, kto zasługuje na ten zaszczyt, więc ruszaj do podziemi i nie zapomnij o haśle. Smok podał słowa szyfru i powiedział Agernanosowi, gdzie znajdzie kres swej dzisiejszej podróży. Dawny król Mgławicy poleciał do miasta po ekwipunek górniczy oraz sprzęt archeologiczny, a następnie znikł w odmętach nocy i lasu. Króla Agernanosa nie było w Adrabaście od kilku dni, więc nadszedł czas na poszukiwania zaginionego władcy. Agar i Agarion mieli pewność, że nic mu nie jest, więc spokojnie chodzili po miastach Mgławicy, ostatecznie lądując na Ikrahan, gdzie znaleźli swego ojca pełnego zdziwienia, a jednocześnie radości. Agernanos zaczął mówić o tym, co widział od razu, gdy wrócił do pałacu w Otchłani, a oto co powiedział. To jest dziwne, ale wywodzimy się od gargulców. Te najmądrzejsze stały się oddzielną rasą i zaczęły dorównywać smokom. Nauczyły się języka smoków, który jest zapewne pierwszym językiem świata. My go używaliśmy tylko czasami, bo komunikowaliśmy się gestami i umysłem. Nasze ciała zaczęły rozwijać się. Głowa się zwęgliła, bo wtedy nie istniały hełmy i pradawni wykształcili skórę odporną na ogień. A oczu nie mamy, bo bez nich obraz widziany jest większy.
Widziałem szkielety i czaszki, zamienialiśmy się i nawet mieliśmy ogony i normalne zęby. Z czasem pradawni skolonizowali Mgławicę, Ikrahan, Ziemię i wiele innych planet. Byli oni mistrzami magii, umysłu i rzemiosła. Padulus w dzienniku o tym nie pisał, ale może to i dobrze, bo one ponoć umarły śmiercią naturalną lub ktoś ich cywilizację wymordował. Bo kości dotrwały do czasów współczesnych, więc byli oni zapewne też nieśmiertelni. Było tam niewiele tekstów i treści, ale coś czuję, że gdzieś oni mogą jeszcze żyć. Po tym Agernanos zaczął głęboko się zastanawiać, a synowie w tym czasie zabrali milczącego ojca do domu. No i co by tutaj dużo mówić? Teoretycznie wyjaśniło się pytanie związane ze świątyniami na ziemi, czyli tak, pradawni tam byli. Pytanie, dlaczego skoro pradawni tam byli, to w świątyni ukazał się demon wyglądający jak demon współczesny. I oczywiście wiele pytań i odpowiedzi znowu narosło, już nie licząc tego, że Agernanos wierzy, że pradawni jeszcze żyją, jeszcze istnieją i prawdopodobnie jeżeli żyją, no to chciałby ich spotkać. Tak? Także myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Do następnego.